Witam na kanale Silla Tarot. Rozpoczynamy prognozę dla osób urodzonych w znaku ryb na luty 2024. Taką dzisiaj mam różdżkę, o. <laughs> Czyli wachlarz. Będę się wachlować tu. Chociaż nie jest za ciepło. Zaraz moment. Więc tak, mamy pierwszy tydzień. Proszę się nie zrażać tą kartą, bo ona jest potrzebna, ta energia. Dobrze, dziesiątka buław, tam mamy dziesiątka denarów, no czyli trochę ciężki będzie pierwszy tydzień, owszem, ale to nie znaczy, że trzeba się tym zrażać. Zobaczymy, co będzie dalej. No tam praca, przede wszystkim praca będzie ciężka, no ale o tej pierwszej karcie zaraz powiem. Tu mamy króla mieczy, o, czyli coś do załatwienia jeszcze pewnie będzie. Co tam dalej? Tu mam ósemkę kielichów. Cesarz, no proszę, zaczyna się zmieniać. Odmienia się na lepsze, ewidentnie. Tylko że wy i tak się martwicie, no to już jest wasza wina. <laughs> Wasza wielka wina, bo tu nie należy się martwić, jeżeli się odmienia na lepszy. O proszę, nawet słoneczko jest. I co tam jeszcze jest? Trójka buław, o, czyli druga połowa miesiąca zdecydowanie wygląda lepiej. Tylko z tych myśli takich, z takiego czarnowictwa lepiej by było zrezygnować, bo to wam nie pomaga, a przeszkadza tylko. I teraz tak, mamy tego diabła słynnego. A ja mówiłam, żeby się nie zarażać, bo to jest potrzebne. Tutaj no, każdy w zasadzie ma jakieś słabości, jakieś lęki. No i tu ta karta przypomina o tym, aby się tym słabościom i tym lękom swoim przyjrzeć. Jaka jest ich przyczyna? Bo ta sytuacja, która się tu pojawi, ona będzie te lęki pokazywać właśnie. I ona będzie po to, abyście się swoim lękom przyjrzeli. Cokolwiek to będzie, bo to może być związane z nałogami też. Czy jakimiś słabościami innego rodzaju. W każdym razie to jest po to, abyście się swoim słabościom i lękom przyjrzeli. Także swoim emocjom różnym, nie tylko lękom. No przede wszystkim trzeba odnaleźć w sobie tą pierwszą przyczynę, co spowodowało te emocje, czy uzależnienia, czy zahamowania, no bo to coś takiego tu będzie. Czyli nie jest łatwa energia, ale ona jest potrzebna po to, abyście przeanalizowali coś z przeszłości, może jakieś wydarzenie z dzieciństwa być może nawet, gdzieś z dalekiej przeszłości, co spowodowało właśnie ten lęk, czy to uzależnienie, czy to zahamowanie tutaj. Bo jeżeli się wyzwolicie z tych lęków, czy uzależnień, to wyzwolą się, czy uwolnią się w was pokłady pozytywnej energii, może nawet i twórczej. No tutaj widać dużo pozytywnej energii, która się uwolni w drugiej połowie miesiąca, natomiast tu widać pracę. To już od razu powiem, że tu widać pracę, która jest no lekko ciężka, <laughs> lekko ciężka, tak?
Cóż, czyli trzeba wyjść naprzeciw swojej ciemniejszej stronie swojej natury, no bo każdy ma, no, czy to co mówiłam, czy jakieś lęki, czy słabości, czy uzależnienia, czy tam jeszcze jakieś inne zahamowania, które mu przeszkadzają w życiu i to będzie tutaj widać, że to wam przeszkadza. Więc najpierw to trzeba poznać, przeanalizować, skąd to się wzięło, a później zaakceptować jeszcze. No to nie zawsze jest łatwe, ale jak się nie zaakceptuje, to się z tego tak łatwo nie wyjdzie, więc lepiej zaakceptować, spróbować to jakoś uwolnić. Tak emocje trzeba rozładowywać, aby nie zaszkodzić komuś, ani też sobie samemu. No trzeba jakoś emocje rozładować. To jest z przeszłości, mówię, no bo to najczęściej jest związane z emocjami z przeszłości, z jakimiś traumami. Dobrze, to teraz mamy... No to jeszcze tak powiem, że jak się zmierzycie z tymi własnymi lękami, co może nie być przyjemne, ale jak już się zmierzycie z nimi, to da wam siłę i to też tu od razu widać. Znaczy od razu, no to troszeczkę dni minie, ale siła jest pokazana, także uda wam się zmierzyć z lękami i pokonać tą słabość w sobie. I ta siła tutaj się pokazuje nieco później. No ale po drodze macie tą pracę taką troszkę ciężką. Ale tutaj jest też taka wskazówka w sumie, żeby za wiele nie brać na swoje barki, ponieważ tu dochodzi do przeciążenia ewidentnie, a wy jesteście tutaj pokazani jako tacy pracoholicy, ludzie bardzo obowiązkowi, którzy starają się wywiązać z powierzonych im zadań, czy to w miejscu pracy, czy w domu, bo to nie dotyczy tylko pracowników, pracujących osób, także tych, którzy w domu pracują. I cóż, no nie brać za wiele, nie brać za wiele na siebie, na swoje barki. I wy tu poznajecie to swoje ograniczenie, że za wiele obowiązków na siebie nie możecie wziąć, bo to nie udźwigniecie od razu. Chyba że rozłożycie ten ciężar sobie na raty, albo ktoś wam pomoże. No ale liczyć na kogoś to już lepiej sobie odjąć troszeczkę tego ciężaru i zostawić albo na później, albo w ogóle zrezygnować, no bo może ten ciężar tu nie jest potrzebny taki duży. Może nie jest potrzebny, może z niektórych rzeczy możecie zrezygnować i to jest nawet zachęta, żebyście to zrobili, żeby nie doszło do tego przeciążenia. Tu nadal jesteście pracoholikami, no czyli tak wszystkiego na pewno nie zrzucicie z siebie, no to już wiadomo. Nawet nie powinniście, bo macie tu coś do załatwienia, być może nawet i do zapłacenia. Także nie możecie zrezygnować z pracy i to jest zrozumiałe. Natomiast chodzi o to, żeby nie brać zbyt wiele na siebie. No skoro macie dużo prania w domu, a w pracy też tam dużo czegoś, No to może to pranie przełożyć na później, może pewne rzeczy przełożyć na później albo w ogóle sobie darować, jeżeli coś jest niekonieczne, jeżeli coś nie jest potrzebne, to sobie darować. Dobrze, więc tu mamy ten pracoholizm pokazany, to już idziemy do drugiego tygodnia. Jest ta sprawa do załatwienia. Ja mówiłam, że być może trzeba będzie coś załatwić, bo wy tutaj uważacie, że coś tracicie w sensie materialnym, no tracicie jakieś denary, czyli coś trzeba będzie prawdopodobnie zapłacić. Może rachunek za prąd, może za coś innego, może za gaz, może jeszcze tam za coś. No, takie sytuacje się powtarzają oczywiście. I to nie jest nic dziwnego, tylko że wy uważacie, że wy tu no, za dużo płacicie, a za mało wam zostaje. Tak uważacie. Natomiast zobaczcie tutaj, w trzecim tygodniu macie cesarza, czyli macie dosyć pieniędzy. Także tutaj no dobrze by było przekierować uwagę jednak na to, co macie, a nie na to, co straciliście, tak? I co diabli wzięli. No coś tu stracicie prawdopodobnie i tak przynajmniej będziecie odczuwać, ale nie płakać za tym, co się traci, no bo to są tylko pieniądze, no one są potrzebne, ale wy je albo odzyskacie w jakiś cudowny sposób, albo zarobicie, no po prostu może też zarobicie, bo jesteście tutaj osobami pracowitymi, także pieniądze będą przy was, a tutaj trzeba zmienić punkt skupienia uwagi po prostu i od czegoś odejść, mówią karty, czyli no od czego odchodzimy? Przede wszystkim od tego, co nam nie służy. Możecie odejść z jakiegoś miejsca, być może z poprzedniego miejsca pracy, bo za dużo obowiązków, za dużo ciężaru. Może odejdziecie od jakiegoś towarzystwa, a może odejdziecie od jakichś, o teraz to zrobiłam, może odejdziecie od jakichś reakcji właśnie takich smętnych, czyli może odejdziecie od smutku po prostu, czy od innych jakichś emocji szkodliwych, opartych na lękach, to już o tym mówiłam. Także odejdziecie od tego i siły wam wzrosną. To też już mówiłam, ale teraz przechodzimy już do trzeciego tygodnia, gdzie macie zarówno odzyskane pieniądze, jak i odzyskane siły. Wy jednak nadal się martwicie. No to mi się tu nie podoba w tym trzecim tygodniu, że wy nadal się martwicie, mimo że macie pieniądze, macie zaspokojone swoje potrzeby materialne, być może nawet nie tylko materialne, może nawet i rodzinne też, bo to jest karta ojcostwa też, autorytetu, czyli możecie być autorytetem dla kogoś, czy to dla osób z rodziny, czy dla osób w miejscu pracy. Jest to karta bardzo dobra, karta spełnienia w materii, jakiegoś osiągnięcia w materii.
I tutaj odzyskujecie te siły, jak mówiłam. Co to znaczy? No macie już panowanie nad emocjami, czego nie widać tu ani tu. Tu macie panowanie już, czyli odzyskujecie spokój wewnętrzny, także odwagi więcej macie. No bo na chwilę tej odwagi tu tracicie. Tu widać diabła, czyli są lęki. Tutaj też troszeczkę ta odwaga jest przyćmiona przez to, że skupiacie się na tym, co wam się nie podoba po prostu, albo uważacie, że czegoś macie za mało. Na tym skupiacie uwagę i to wam tutaj psuje energię. Tu sobie podwyższacie wibracje. W trzecim tygodniu jest bardzo dobrze, ale wracacie do niskich energii pod koniec trzeciego tygodnia i widać takie czarnowictwo, takie zmęczenie, może spowodować nawet ból głowy, takie rozmyślanie o rzeczach ciężkich, nieprzyjemnych, lęk o przyszłość też może tu być, zupełnie niepotrzebnie, bo macie słońce później, także zupełnie, no ale tu może to się wiązać z pracą, czyli na przykład jeżeli tu odejdziecie od starej pracy, możecie się obawiać, że nie znajdziecie nowej pracy, co jest nieprawdą, bo tu już jest pokazane, że macie nawet podwójne źródło dochodu, czyli nie musicie się obawiać straty pracy, bo macie źródło dochodu nadal widać i to nawet podwójne może być, ale nadal też za dużo obowiązków. No to się też ten motyw tutaj powtarza, że nadal za dużo obowiązków. W trzech kartach dobrze by było tutaj jednak troszeczkę ciężaru zrzucić, przynajmniej takiego, który da się zrzucić, bo nie każdy można, prawda? Więc to zrzucamy, co się da, a to, co się nie da, no trzeba te obowiązki będzie dopasować. To jest taka żonglerka zadaniami tu pokazana, czyli trzeba będzie się zmieścić w czasie, żeby wykonać no, taką dosyć dużą ilość obowiązków. Ciężko, troszkę ciężko, ale tu jest już nagroda widać, bo jest sprzyjanie, czyli jest to karta też spełnienia radości życia. Widać sprzyjający los, widać sprzyjające okoliczności, więcej optymizmu i radości. Przede wszystkim radość, tu bym podkreślała. Czyli wyjdziecie na swoje. Po tej energii poczucie takiego troszeczkę niedostatku jakby, czy straty, wychodzicie tu na swoje. W dwóch kartach to widać, bo jest cesarz i słońce. To może być zbiór owoców, czyli może być to po prostu wypłata. Tu cesarz też o tym mówi, że albo wypłata, albo jakieś no po prostu poczucie zaspokojenia swoich potrzeb materialnych i nie tylko. Własny azyl, poczucie bezpieczeństwa to w dwóch kartach widać. Potraficie być radośni tutaj jak dziecko. Jeżeli by chodziło o ten problem, nad którym tutaj główkujecie, aż do bólu głowy wręcz, To tu karta Słońca mówi, że rozwiązania są prostsze niż wy tutaj myślicie. Rozwiązania są o wiele prostsze niż wy tu myślicie. Ja to powtarzam dwa razy, takie ważniejsze rzeczy, żeby to tak bardziej utkwiło w pamięci. W ogóle Słońce mówi o radości życia, o pomyślności. To jest taka chęć do życia, power, jest entuzjazm, przejaśnienie po okresie ciemności, a tą ciemność powodowały tylko i wyłącznie wasze myśli. No to przeciążenie też nie było korzystne, ale przede wszystkim myśli powodowały, wasze myśli osobiste powodowały tą ciemność. Natomiast tu jest rozjaśnienie, przyjaśnienie, jest pozytywna energia i wzrost witalności. Cóż jeszcze? Dostrzeganie jasnych stron życia. Takie działanie akceptujące, to znaczy oparte na akceptacji, czyli tu już nie ma tego zamartwiania się i takiego skupiania na negatywach, jak tam było w drugim tygodniu i w trzecim. Natomiast tu jest skupianie się na pozytywach i to jest właśnie to, o co chodzi, bo to wam zwiększa wibracje. A jak macie zwiększone wibracje, no to lepiej wam się automatycznie dzieje. Jest radośnie, jest szczęśliwiej, jaśniej. <clears throat> I cóż jeszcze? Panowanie nad sobą też macie. Tu już było wcześniej też pokazane, ale przez te myśli, które wam tu szkodziły, no to tu na chwilę się psuła sytuacja. Natomiast tu wraca do was dobra energia, czyli to dobre nastawienie i panowanie nad sobą, nad emocjami. Macie dosyć energii tutaj, żeby osiągnąć to, co wy chcecie. I cóż jeszcze? No taką zdolność do kierowania własnym życiem macie tu w trzech kartach, to jest pokazane, to jest nie byle co. Jesteście też otwarci. No widzicie, że los wam tu już sprzyja, więc to powoduje większą otwartość, a jak jesteście bardziej otwarci na potencjały i na ludzi też, no to tych potencjałów jeszcze więcej przypływa, jeszcze więcej potencjałów macie pod koniec miesiąca. Tylko na te kolejne potencjały to tam musicie troszeczkę poczekać, ale to już jest taki wstęp do kolejnych spełnień. To jest preludium do kolejnych spełnień, które już spełnienia mogą się zacząć tutaj, czyli tak gdzieś w środku czwartego tygodnia, natomiast kolejne spełnienia tu już mogą być nieco później. Chwilę trzeba poczekać, ja mówiłam, ale wy już widzicie te nowe możliwości. Dobrze, czyli perspektywy tu są bardzo dobre, pokazane w dwóch kartach. No i jeszcze ten cesarz też mówił o dobrej sytuacji. Cóż jeszcze? Optymizmu jest też tu dosyć, w trzech kartach jest pokazany, czyli jednak optymizm przeważa nad tymi czarnymi myślami. No i teraz przesłanie. Niekiedy pojawiają się pewne trudności, ważne jednak, aby dostrzec w nich nowe możliwości.
Trudności to mamy tak, no te trudności związane z tą dużą ilością obowiązków, to są na pewno trudności poważne, ale one stwarzają możliwości, czy to większego zarobienia, no bo tutaj jest pokazane, że wy możecie czerpać z dwóch źródeł pieniądze nawet, czyli możecie mieć podwójne źródło zarobkowania. To są te materialne możliwości, które widać też w cesarzu. Natomiast co jeszcze? Jeżeli od czegoś odejdziecie, bo coś tam właśnie było takie ciemne, coś wam się nie podobało, no to też powoduje nowe możliwości, które też widać w cesarzu, w mocy i w słońcu. Czyli widać dużo, dużo pozytywów, jeżeli od czegoś odejdziecie, od tego, co wam nie służy. Czyli jeszcze raz, jak to brzmi? Niekiedy pojawiają się pewne trudności, o tutaj jeszcze jakaś sprawa do załatwienia, pewne trudności, ważne jednak, aby dostrzec w nich nowe możliwości. Nowe możliwości. O, te wszystkie możliwości tu w jednym rządku. Będzie widać? Będzie widać. To są wszystko nowe możliwości, bardzo dobre, zarówno jeśli chodzi o sprawy materialne, spełnienia w materii, jak i poczucie mocy, poczucie odwagi, siły, zdrowie też może się tu poprawić, bo są dwie karty na ten temat, także zdrowie też tu może się poprawić. W ogóle więcej powera, więcej siły, więcej takiej ekspansji, że tak powiem. Będziecie sięgać tu po swoje marzenie, jeżeli tylko chcecie, bo możliwości są, podpływają stateczki z możliwościami, także to wszystko jest. Także życzę tego spełnienia tych nowych możliwości. Jeszcze raz pokażę, chociaż może ich nie widać tak bardzo, bo to są malutkie stateczki, ale jak one podpłyną bliżej was, to będą większe. Będziecie je lepiej widzieć. Ale tu słońce wyraźnie mówi, że to sprzyjanie już tutaj będzie. Także będzie więcej radości też. O tej radości życzę i zdrówka, które też tu się pokazało. Do usłyszenia.